Witajcie kochani, <clears throat> tradycyjnie auteczko, <laughs> najbezpieczniejsza forma e, nagrywania. Tak się zastanawiałam ostatnio, co tutaj wam nagrać dobrego. No i czasu zabrakło. E, też trochę śmieję się, że to jest też jakiś rodzaj sukcesu moim zdaniem, bo po każdym filmiku e, około pa- paru osób, żeby nie powiedzieć, że kilka, zapisuje się do mnie na terapię, mimo że trzeba już czekać na nią dosyć długo, no bo jestem jednak człowiekiem. <laughs> No i tak wiecie, z czasem już tak się dzieje. Ja dzisiaj właśnie o, nazwijmy to sukcesie. Tak, wiem, że w Polsce słowo sukces źle się kojarzy. No właśnie, jak się kojarzy słowo sukces? Ktoś, kto jest bogaty i odnosi sukces. No niestety w Polsce dalej pokutuje takie przekonanie, że bogaty to złodziej, sukces to w ogóle jakaś kurwa fanaberia i to jeszcze jaka, że to w ogóle jest jakaś, wiecie, lepiej siedź cicho, nie odzywaj się, a już na pewno nie mów, że odniosłeś sukces. Sukces może odnosić celebryta, no i wtedy wszyscy mogą mu zazdrościć, e, wieszać na nim psy, hejtować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jakby dopuszczalne. Gorzej jak ten sukces dotyka przeciętnego Kowalskiego. Wczoraj właśnie z moim synem rozmawiałam na temat tego, że, że tak naprawdę nie ma kim, komu się pochwalić o tym, że, że ma sukces, tak? No bo sukces ma różne wymiary, tak? Dla każdego sukcesem jest co innego właśnie. I tutaj chciałabym, żebyście zwrócili uwagę też na to. No bo tak, dla jednej, dla jednej osoby sukcesem będzie to, że ktoś ma rodzinę. Dla drugiego będzie to, że ma, nie wiem, B M kę najnowszą. Dla któregoś będzie to, że ma chatę. Ktoś ma działkę. Rozumiecie, każdy z nas ma inny system jakiś taki bogactwa, czegoś, czego my byśmy chcieli, tak? No i jeżeli tego nie mamy, a ktoś obok nas ma, bywa różnie. No więc mój syn, który po dziesięciu latach ciężkiej roboty, no bo tak naprawdę nie oszukujmy się, to nie jest tak, że on nagle obudził się z pomysłem, a pstryk, robię siłownię, już otwieram, tak jak ja z kebabem, <laughs> nie mam wiedzy, ale se otworzę. No to ja to byłam w ogóle, tak myślę sobie, że w ogóle, żeby nie powiedzieć albo głupia, albo co, ale to nic, to jest temat odrębny. No ale mój syn przecież W tym y, sporcie siedzi od osiemnastego roku życia. Nie mówię, że od dziecka, bo on od dziecka jeździł, szalał i uprawiał sporty. Więc już tak e, mocno, mocno siedzi w tym od osiemnastego roku życia, gdzie poje- jeździ na zawody, zdobywał medale. W wieku dwudziestu lat był współtwórcą, a nawet bym powiedziała pomysłodawcą W C A, które dzisiaj jeszcze sobie nieźle funkc- funkcjonuje. Sam wymyślał tam ten ciąg, e, ciąg ćwiczeń, znaczy nie ćwiczeń, tylko przyrządów, które po, pod niego zaprojektowano i zrobiono. E, sam ściągnął tam oktagon, czy jak to się tam nazywa. Ale oczywiście nikt tego dzisiaj nie pamięta, bo, no bo różne sytuacje się wydarzyły, mniejsza o większość. E, to już był wtedy sukces, którego on sobie wtedy nie uniósł fizy- psychicznie, tak? On był za młodziutki. A to był biznes na miarę olbrzymich pieniędzy i on tego po prostu nie uniósł. I miał prawo nie unieść, był za młody. Teraz, kiedy już minęło kilka lat, dobrych kilka lat, um, kiedy tak naprawdę dojrzał do tego, bo, bo pracował y, dużo, on dużo pracował, on odnosił sukcesy na, na miarę jego możliwości. Odnosił sukcesy, których nie nazywał sukcesem. One w moich oczach były sukcesem. Dojrzał do tego, że może coś tam, wiecie, na górze połączyło nas, że w końcu dostał wiatr w żagle, dostał możliwości, bo ja mu niczego nie ułatwiam. Ja mu tylko dałam pomieszczenie, troszkę mu dołożyłam kasy do siłowni, którą on mi spłaci, bo to jest na zasadzie pożyczki. No i co? No i resztę robi on sam, tak? E, pracuje, śmieję, śmieję się, że pracuje jak mama, mama na górze od rana do wieczora i syn też na dole od rana do wieczora. Ma swoją autentyczność, ma swoje wartości, swoje zasady, a to, co najbardziej cenne moim zdaniem, jest to, że on ćwiczy razem z ludźmi, a nawet bym powiedziała, że jeszcze bardziej. On jakby całą sobą mówi, że, że to, co robi, jest najwspanialsze, że on to kocha. To ma po mamusi chyba. Nie chcę go umniejszać, <laughs> ale chyba trochę po mamusi to ma. No i teraz okazuje się, że o ile wcześniej mu to nie wyszły te jego biznesy, ten jego biznes mu nie wyszedł, no bo nie miał prawa wyjść, o tyle teraz ten biznes mu wychodzi. Dlaczego mu wychodzi? Bo on nie idzie jak wszyscy, to jak mamusia. On nie idzie jak wszyscy, on nie robi tego jak wszyscy, ale też bardzo ciężko pracuje. On się uczył, on się rozwijał, e, sam chodzi na, trene- na treningi, e, ostatnio stretching był też w jego, w jego o, obszarze zainteresowań, więc wiecie, no, to nie jest przypadek, że on odnosi sukces. Dla mnie to nie jest przypadek, to jest bardzo ciężka praca.
No i jakiś też splot dodatkowych wydarzeń. I tutaj jak sobie tak myślałam, yy, wiecie, jak o tym opowiedzieć, bo rozmawialiśmy wczoraj o tym, że sukces sukcesem, ale sukces zabiera nam niektórych znajomych, niektórych przyjaciół. <laughs> Powiedziałam mu nawet wczoraj, witaj w klubie biznesmenów, bizneswoman, gdzie samotność to jest drugie imię. E, oczywiście, że można by było powiedzieć, tak, bo to nie dbacie o relacje, bo nie ma czasu, bo nie ma to, bo nie ma tamto. Pewnie tak też jest, że jest niestety trudniej się spotkać, trudniej znaleźć kogoś, e, mm, czas dla, dla, dla spotkania. Tak, tak jest. Coś za coś, nie ma tak, że będziesz miała sukces i fantastyczne życie, bogate życie e, przyjacielsko-towarzyskie. No chyba, że masz tam jakiś też biznes. No i, i on mówi, ale jest mi przykro, bo moi znajomi nie unoszą mojego sukcesu. Są zazdrośni, są e, zafochani. Odnoszę <laughs> filmik od strzałka, filmik foch. Ale przyznam się wam, ja mu powiedziałam nawet wczoraj, mówię, wiesz co, no, znam to, wiem, co czujesz, bo też to przeszłam. E, jak otwierałam ośrodek na Ateńskiej, to moja najserdeczniejsza, najkochańsza przyjaciółka nie miała czasu przyjechać, a tutaj to nie jest wypominanie, tylko jakby różnica. A ja, jak ona otwierała, e, otwierała swoją, robiła swoją wystawę malarską, to już pomijam, że byłam jednym ze sponsorów, może niewielkim, ale jednak. No to przejechałam pół Polski, żeby być piętnaście minut na jej wernisażu. To nie jest wypominka, tylko wiecie, to jest trochę tak, że... Przepraszam, znowu jadę. Trochę tak, że no, są różne wartości, tak? No i ona wtedy postawiła inne rzeczy na pierwszym miejscu. Co ja sobie tam przeżyłam, to wiem tylko ja. Ale jakby dokładnie rozumiem, co to się dzieje. Na szczęście mam jeszcze jedną przyjaciółkę, o której właśnie dzisiaj opowiem. To jest przyjaciółka, którą poznałam lat temu, o Boże, już nie pamiętam, <laughs> ale strasznie dużo. No i to była moja przyjaciółka, była bardzo bogata, bardzo. Ona odniosła olbrzymi sukces. E, miała firm, ona ma firmę e, rodzinną od, nie wiem, trzydziestu, czterdziestu, może nawet już lat, nie wiem. Tam pracuje z byłym mężem i z dziećmi. I myśmy się poznały, jak ona się rozwodziła. Zresztą obie się rozwodziłyśmy wtedy. Ja wtedy byłam na etacie, <laughs> nie chcę powiedzieć, że uboga krewna, ale tak to wyglądało, że w porównaniu z nią to ja byłam uboga krewna. Tylko różnica, różnica była taka, że Ja jej jakoś w jakimś sensie też jej zazdrościłam. Oczywiście, że nie, nie powiem, że byłam święta, tylko ja jej zazdrościłam pozytywnie, wiecie. Ja to jakbym z tego czerpała, wiecie. Ja się w jakimś sensie, można by było powiedzieć, podpięłam pod to. Nie, że jak hiena i ta pijawka, tylko patrzyłam, obserwowałam. E, dawałam sobie prawo, że skoro ona może, to może i ja mogę, nie? E, ona też bardzo mnie wspierała. Ona jest osobą, jest osobą do dzisiaj taką, która, która, przepraszam, trochę gardło mnie boli, więc tak mnie trochę <clears throat> przytyka. Ona jest osobą, która, nie wiem, wysyłała mi paczki, wysyłała paczki dla Patryka. Ona w ogóle jest osobą, która rozdaje. Ona daje, tak? To, że ona jest, e, odniosła olbrzymi sukces moim zdaniem, jak dla mnie, to wiecie, jak jeździłam do niej, do, do jej rezydencji, ona zawsze, ja dla niej zawsze byłam ważna. Myśmy wtedy szły na koncert, do kina, gdzieś tam. Ja tam chłonęłam, chłonęłam luksus. O, tak to nazwę. Chłonęłam luksus. Chłonęłam luksus, chłonęłam bogactwo. Ale wtedy to mi się wydawało w ogóle, że nie ma opcji. Gdzie tam ja, etacik, słuchajcie. Jakiś tam etacik, tu jakiś um, syn dorastający wtedy. Więc tych pieniędzy było tak sobie, bym powiedziała. Ciągle jakieś kredyty, kre, nie kredyty, tylko takie przepychanki kartowe z jednej karty na drugą, żeby przetrwać. No ale jakoś się udało. Jeszcze wtedy studiowałam, więc to też dodatkowe obciążenie było. No ale się udało, tak? Nie lubię tego słowa. No i co? I potem właśnie ona, to co wam wielokrotnie powtarzam, właśnie ona mówiła: Marzena, ty musisz iść na psychologię. Marzena, ty masz talent. Marzena. I tak przez trzy lata, aż mnie umęczyła po prostu na maksa. No i poszłam na tą psychologię, to już wam wcześniej mówiłam o tym. Ci, co nie wiedzą, to, to powtarzam. Poszłam na tą psychologię, skończyłam tą psychologię, potem jeszcze kilka małych szkół. No i co? No i, i otworzyłam mały gabinecik. Zrobiłam remont, otworzyłam mały gabinecik. I nie przewidziałam, słuchajcie, że dzisiaj będę właśnie stoję pod moim wynajętym domem, w którym właśnie na dole jest Patryk ze swoją Iron House, a ja ze swoim ośrodkiem. I No i tak naprawdę dzisiaj odniosłam sukces moim zdaniem. Nagrywam filmiki, które też są sukcesem, jak dla mnie, tak? Bo to jest moja miara. Ja nie, ja nie potrzebuję, wiecie, być na, nie wiem, w telewizji czy gdzieś tam. Ja potrzebuję widzieć, że ludzie, że, że ludziom jest lepiej, że przychodzą i bo to widać, a już nic bardziej mnie nie cieszy, jak wychodzą, wychodzą z inni, tak? Szczęśliwi, zadowoleni. No i tutaj właśnie, wiecie, to jest też tak, że ja na grupach terapeutycznych i w, w terapii uczę równolegle, uczę też tego, żeby mówić o szczęściu, żeby się nie wstydzić mówić o szczęściu, o sukcesie, o radościach. Bo wiecie, to, że ja mam ten dom, dla jednych będzie zazdrością, a może ja będę im zazdrościć czegoś innego. Wolałabym, żebyście spojrzeli na to jakoś tak trochę z metapoziomu, tak? Że każdy z nas ma jakąś niezaspokojoną potrzebę i ktoś inny może mieć tą potrzebę zaspokojoną, ale to nie będzie jego potrzeba. Um, nie to, że ja chcę umniejszyć ten dom, bo ja się bardzo nim cieszę, ja się tu bardzo dobrze czuję. Jak wracam, gdzieś tam się odwracam i myślę, jaką drogę przeszłam. Nie jedna zazdroszcząca osoba miałaby dosyć, a z drugiej strony, wiecie, no ci zazdrośnicy, no kto im, kto, ja zawsze twierdzę, ale kto im, kto im żałuje? Czy ja im żałuję? Dla mnie to osoby, które zazdroszczą jemu, Patrykowi czy mi, a niech sobie wynajmą jeszcze cztery obok domy. Ja naprawdę, e, właśnie to jest to też, co w kebabie, z czym <laughs> walczyłam przez dwa lata, to jest porównywanie się. Ja się nie porównuję. Ja robię swoje, patrzę, że Patryk też robi swoje i się nie porównuje, tak? E, bardziej ten filmik chciałabym zachęcić tym filmikiem do tego, że, mm, że ludzie, którzy odnoszą sukces w waszym wymiarze, nie trzeba im zazdrościć. Można się na nich wzorować, inspirować, tak? Skoro ona czy on może, no to może ja też mogę. Może ja mogę znaleźć swój talent i go rozwinąć. E, więc mm, no każdy z nas ma inny talent, inny, inne zasoby. E, ale to nie znaczy, że, że, że ty też nie możesz mieć sukcesu. Ale to będzie twój sukces, niekoniecznie mój. E, więc słuchajcie, no nie porównujcie się. Dzisiaj, po, dzisiaj się wszyscy porównują, niestety. Wszyscy się porównują i wszyscy się umniejszają. To filmiki wcześniej, zapraszam. No więc tak, moi drodzy. Ja dziękuję, Lonia, tobie, że, mm, no, że miałam się na kimś wzorować. <laughs> Dzisiaj śmieję się, że mam strasznie jakoś podobnie do ciebie. E, śmieję się czasami właśnie, jak kiedyś, kiedyś pamiętam, jak wyjechałyśmy pierwszy raz, to Lonia kupowała wszystkim prezenty, tu asystentce, tu coś tam, tu komuś, tu dzieciom.
No myślę sobie, mhm, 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 mhm. A dzisiaj sama to robię, słuchajcie, idę, kupuję coś, co mi tam podoba mi się, ale nie wiem, czy, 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 czy dla mnie, więc odkładam. Potem jak znalazł, daję prezenty, rozdaję. E, I to jest mega fajne, ja tego wcześniej nie rozumiałam, tak? A to było dla mnie niesam, nieziemskie, jak co pojechałam, to dostałam jakiś, wiecie, wypasiony specjalnie dla mnie kubek znalazła, pamiętam, kubek z, z maskami, nie? Taka się czułam ważna. I to jest właśnie miarą sukcesu, tak? Że, że mm, można mieć mnóstwo kasy, mnóstwo bogactwa, być normalnym człowiekiem. I taka Lonia jest. Była i jest. Mm, ja się też tak uważam. Ja nie uważam się, żeby mi tam, wiecie, muchy w nosie. Mm, każdy może przyjść i, i, i owszem, mam mało czasu, tak? To jest niestety moja bolączka, nad którą bardzo mocno pracuję. E, dałam sobie jeszcze chwilę, żeby uporządkować wszystko i mieć więcej czasu. Ciekawe, czy to będzie sukces, czy porażka. <laughs> No dobra. Chodzi mi o to, że inspirujcie się. Ja na przykład mam zasadę, że ponieważ strasznie ciężko mieć staże w, w Warszawie psychologiczne, więc ja przytulam, może nie wszystkich, ale przytulam osoby, które są na, na swojej drodze, które gdzieś coś zmieniają w swoim życiu, jak ja. I, i, i uwielbiam indywidualność, tak? Mój syn jest indywidualistą, ja jestem indywidualistką. Ja nie znoszę ram. I to jest nasze bogactwo. To jest nasz sukces tak naprawdę. Nasz sukces, naszym sukcesem jest robić to, co kocham. Robić to, co chcę. Indywidualnie, nie tak jak wszyscy, nie bo wszyscy, bo nie wypada. Tak? To jest bogactwo, to jest sukces. Nie to, czy masz tyle kasy, czy masz ta, tyle kasy. Zachęcam też ludzi, którzy są zazdrośni. Przyjdź, zapytaj. Ja cię nauczę, jak to zrobiłam. Ja ci powiem, to nie jest żadna tajemnica. Ja jak czasami czegoś nie wiem, to dzwonię. Lonia, a jak ty sobie z tym radziłaś? Tak? Może nie we wszystkim, nie ze wszystkim mogę do niej zadzwonić, no bo to są jednak zupełnie innego rodzaju y, biznesy. Ale tak jak ja twierdzę, otwierając już trzeci biznes, praktycznie rzecz biorąc, no ale niektóre zasady są jednakowe dla wszystkich biznesów. Więc czemu nie? Kto ci broni? Spytajcie sami siebie, czy faktycznie to, co nam zazdrościcie, jest waszą wartością, bo może nie. Bo może macie coś, za co my byśmy oddali swoje serce. Może cały biznes nawet. Przemyślcie to. Zazdrość, jeżeli jest pozytywna, to jest okej. Jeżeli jest negatywna, to jest przemocą. Sorry, ale niestety. Zazdrość jest bierną agresją i powoduje bardzo często właśnie zachowania agresywne. Z czym ja się spotykam na, nie chcę powiedzieć na co dzień, nie, ale spotykam się właśnie o, w takich zmianach, e, zmianach też e, miejsca spotykam się, że nagle okazuje się, że komuś to kurde jednak nie pasuje. Ktoś tego nie unosi. Ja tego kompletnie nie rozumiem. No ale, no ale no co? No, ja wielu rzeczy nie rozumiem. Mimo tak wielkiej wiedzy, ja nadal wielu rzeczy nie rozumiem. Tak będzie i tyle. Dobra, idę do roboty. Jestem strasznie dumna. Zrobię wam chyba filmik z naszej, z naszego domu. Patryk filmuje siłownię non-stop. Wygląda uroczo. Został, wymaga to dużej pracy, bardzo dużej pracy, na którą niestety nie mam czasu. Potrzebujemy jeszcze ogródek doprowadzić do kultury, więc jak może ktoś się zjawi, kto obejrzał i chciałby nam pomóc, to super. No i co? I biorę się do roboty. Poniedziałeczek jest dzisiaj. Jest fajnie. Mam nadzieję, że niedługo uzbieram, uzbieram chętnych na grupę D D O-ską, D D A, D D D, dorosłe dzieci alkoholików i dorosłe dzieci z domów dysfunkcyjnych. No i będziemy działać dalej, bo sukces to jest ciężka robota. Tu nic nie przychodzi za darmo. Owszem, spija się pewne śmietanki, ale ogólnie nic nie przychodzi za darmo. Życzę Wam, żebyście odnosili sukces, żebyście się inspirowali, um, chciałam powiedzieć mądrzejszymi. <laughs> Wcale się za taką nie uważam. E, ja uważam się za... E, o właśnie, miałam skończyć, ale jeszcze Wam powiem tylko, że jak zaczynałam kebab, ja nie miałam bladego pojęcia o kebabie, o gastronomii już w ogóle. E, ale ja pytałam, ja non stop, pamiętacie, mówiłam w którymś filmiku, ja non stop pytałam, a co, a, a co to jest, a co to jest, a czemu to tak, a dlaczego to tak? Popełni, popełniliśmy mnóstwo błędów rozwojowych, <laughs> nazwijmy to tak. No i dzisiaj moim zdaniem mamy sukces na miarę naszych oczekiwań i potrzeb, tak? Husam się rozwija, rozwija swój talent kreatywny, ciągle coś, ciągle coś próbujemy, ciągle coś kombinuje i super, bo on, on jest szczęśliwy, bo on robi to, co kocha. Ja robię to, co kocham, ja lubię rządzić, <laughs> więc ja sobie rządzę. Nauczyłam się wszystkiego. Nikt mnie dzisiaj w kebabie nie zagnie, więc jeżeli ktoś będzie mówił, że nie umiem prowadzić gastronomii, całej gastronomii nie, ale kebaby tak. Chodzę, rozglądam się, uczę się, cały czas się uczę. Cały czas się uczę. I to jest miara sukcesu, tak? Jeżeli chcesz mieć sukces, to sorry, ale nie możesz być leniwa czy leniwy. Takie życie.
No dobra. Jest piękna pogoda dzisiaj. Pracuję dzisiaj na moich, przy moich tarasach. To jest najlepsza rzecz na świecie w tym domu, że mam tarasy. Słońce świeci, nie to co na Grochowskiej. No i co? No i do przodu. Idziemy do przodu, kochani. Nie dajemy się. Nie dajemy się życiu, nie dajemy się złym emocjom. Idziemy po sukces. Tego Wam życzę. Pozdrawiam.